A więc witam wszystkich w moim kolejnym projekcie, czyli zagrajmy w Call of Duty World at War, czyli Call of Duty 5. Co? Niczym Call of Duty się nie różni, troszeczkę grafika podpicowana, realia są... Walczymy z żółtkami, tak jak pamiętam. Wersję mam po angielsku. No więc zaczynajmy pierwszą misję. New game, yes. A, Seven Recruit, ha ha ha, jestem nowka.
Members of the Senate, of the House of Representatives, yesterday, December 7th, 1941, a date which will live in infamy, the United States of America was suddenly and deliberately attacked by naval and air forces of the Empire of Japan.
There comes a time in the affairs of men when they must prepare to defend not their homes alone, but the tenets of faith and humanity.
Trollololo.
Makin Atoll. Little more than sand, trees, and a small Japanese military base. Miller's reconnaissance team landed there almost a week ago. Since then, we've heard nothing. The waiting's over. We're going in. For all we know, they're already dead. If what little we know about the Japanese is true, it might be better if they are.
You think because you say nothing, you are strong? 貴様は強くない。強情なやつめ。
Don't tell him a fucking thing.
米兵どもはみんなこうなのか。
<laughs> O fuck. Shit, ja pierdolę. Boże, nie chciałbym tak dostać.
二人とも殺せ。
No.
Go to hell.
Uuu. Black. Boże święty. O, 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 o.
貴様は強くない。
<laughs> Zostaw mnie.
Miller, you're okay. Thank God. We're gonna make them pay for what they've done.
Fuckers! Grab a rifle. We're gonna tear this place apart.
Powiem tak, Call of Duty 4, którą też będę nagrywać, grafika była o wiele lepsza, mi się zdaje, tak.
Roebuck, signal the strike team. We are go!
Co jeszcze mamy? Mam pistolet z dymką.
Move, move, move! Roebuck, right flank! You two, take the left!
Co wezmę sobie to. Wezmę sobie myszkę trochę. O, jest, dobra.
This way!
Unca, unca. To jest. O, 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 nie, nie. Zmienię sobie tutaj.
Keep behind me! They're getting close!
Dobra, zabity. Dobra, następny, gdzie jest następny? Jest.
This way!
Super.
Another one down!
Ale wojna, Boże święty.
Don't leave so much as one of the bastards standing!
Dobra. Dobra, dobra, dawaj. Dobra, jest zabity. Suko. Ci granata tam. To leci? To leci.
Watch our flank! Don't let them surround us!
Fuck.
Shit! Grenade! Enemy infantry moving in!
No dobra, cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. I cyk, dobra. Go, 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 go.
Not a problem!
Dawaj, dawaj, dawaj. Uhu. Dobra, jest, nie jest tak źle. Dobra.
Help Ryan!
Dobra, zabity.
Save him!
More of them! Hold your position!
A.
Well done, Marines. Keep moving.
Żyjesz? Nie żyjesz. Nie, żyjesz. To dobrze.
C było? Nie. Pod X. Nie, pod V. Gdzieś to było. O, jest. Pod V to jest wszystko. A, to znasz?
Take out that MG!
Walizka, bagnet, mam nawet
They shoot through the damn wood!
karabin z bagnetem.
Keep on that MG!
Uuu, this shit. Dobra, zostałem zabity. Nieładnie.
Take out that MG!
Dobra.
They shoot through the damn wood!
Cyk, cyk, cyk. Nie, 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 nie. Dobra, zdjęty.
Keep on that MG! Don't let him get another crew on it!
O, to jest fajne nawet. O, mamy Stena, to jest super.
On the dirt road!
To jest. Rzucimy granata. Jeszcze jednego. Dobra, super. No. Chodź tu. Tak właśnie jest dziwnie zrobione, bo <laughs> właśnie szybko bronie. Amunicja w broni się kończy. Niezmiernie szybko.
Good work, Marines. Keep it up.
Dobra.
Support squad will hit the beach just up ahead.
To idzie tam.
Let's move!
Fajnie.
This place creeps me out.
Tojo's at home in this shit. Eyes peeled.
No, chłopaki, co teraz będziemy robić?
Shh. What the hell is this? Check it out.
Looks like a temple or some shit.
Hold your ground! Hold your ground!
Dobra, cyk. Dobra. Jest. Zabity, chodźcie dalej.
Support squad should be there any minute now.
Tarita.
Pick up the pace, people.
O.
Shit, they've been spotted.
They're pinned down on the beach!
Japanese infantry in the river moving in from the west.
Dawaj, dawaj, dawaj.
MG on the right. The other one's mine.
Dobra, wszystko wpakowałem w topy, niż tam ktoś zdechnąć.
Take out that spotlight.
Tak. Oj. Dobra. Dobra, jest. Dobra. Uhuhu. Dawaj, dawaj, masz po łbie.
Getting close!
Są nasi, to są nasi. Dobra, zabici. No. Gdzie teraz tu? Do przodu? Do przodu.
Listen up. I want to get through the rest of this quick and clean. You hear me? Quick and clean.
Quick, szybko.
Stay sharp.
I czysto, nie wiem, jak to było. O.
What the hell?
Who took these guys out?
Radio command. Find out if another unit came in ahead of us.
Ambush!
Boom! Boom!
Dobra, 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 jest! Ej, trudno zabić. Dobra, masz. Gin, paszczurze. Low ammo. Dobra. Zmieniamy karabin na Thompsona. Dobra, Thompson może być. Thompson fajny, bo jest z tego. Nie, to jest fajniejsze. Thompson jest z Call of Duty 2. Dobra. Nie wiem już kogo tam strzelam nawet. Te babnie to się mówi, że to Alaska. Eno. Facet, przesuń się mi. Dobra, zabity jest. Super. Zabity? Nie zabity. On to gdzieś czaić. Dobra, jest. Dobra, super. Alaska jest fajny. Nie, Aliska, nie wiem, jak się nazywa. O fuck. Dobra. Dobra, zabity. To jest Arisaka. Dobra, zabity jest. Jeszcze jeden tu. Dobra, zabity.
The line! They're close! The compound's just ahead.
Yeah, ale się fajnie zabija.
Keep moving.
Bagneta.
Robot, start the truck! Miller, use your knife and put a hole in that barrel.
To jest ekstra. Yeah. Przeszedłem pierwszą misję. Przeszedłem pierwszą misję. Haha.
Go, go, go! Hudson squad's landing over there on the right! That's our extraction point!
Come on. Super.
Robot, Blow that ammo bunker!
Nie tego zabiłem.
Come on, let's go!
Uhuhu. Come on. Gdzie jest?
Get back here!
Dobra. Come on. Dobra, zabity. To jest nasz.
Get back here!
O fuck. Dawaj, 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 dawaj.
Get back here!
Ha, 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 ha. Dobra, jest jeszcze jeden, tu jest. Dobra, yeah. Dobra, zabity. Nie trafiłem.
Get back here!
Dobra, zabity. Jest zabity. Dobra. Trzeba było podłożyć ładunki.
Shit! I need you to cover me while I plant the charges.
Fuck!
Guard that door! Miller, get to work planting those charges.
Dobra. Podkładałem ładunki. Szybko, szybko, szybko.
Damn!
Dobra.
Timer's fried. We may only get a few minutes before detonation.
Get to the boat!
I uciekamy.
Charges set. We're leaving now! Sullivan, get to jerry-rig the charges.
Charges are ready to
Oh, fuck.
Extraction point ASAP.
O nie.
You're with me.
Uhu.
Fall back! Fall back! They're all around!
I got you!
To gdzieś będą Żydy. Się założę. Będą gdzieś tu Żydy?
Come on!
Nie ma Żydów.
Everyone, keep down!
Super.
You're gonna be okay. Just hang in there.
No super.
Where's the fireworks?
Tell me those charges weren't duds.
Nie będzie ich?
They better not be.
Ha, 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 ha. Dawaj, dawaj. No. Super. Misja wykonana. Yeah. Motherfucker.
Years after the raid on Macon, we're heading up an all-out assault on Peleliu Island.
Dobra.
No POWs to rescue this time. Our mission? Take the airfield and cripple their supply network. Alongside familiar faces, fresh-faced recruits. The older guys like Miller, Sergeant Sullivan, and myself. We're known as the old breed. Old, we're not even out of our 20s.
Start. Dobra, to jest początek drugiej misji, którą wykonałem w następnym odcinku. A więc do zobaczenia.
It's time.
Cześć!
Good luck. All.